Coraz więcej słuchaczy donosi, że zatrudnieni przez burmistrza agenci Sable, którzy mieli nas chronić, zachowują się bardziej jak okupant. Posłuchajmy, co ma do powiedzenia nasz rozmówca. Proszę!
Nie dali mi wejść do budynku, że niby jakaś kwarantanna. Dobrze, mówię, wpuśćcie mnie, to tam zostanę. Wyjęli broń, przepędzili mnie jak jakiegoś zbira. Nie mam dokąd pójść!
Mój drogi, bardzo zaniepokoiła mnie twoja historia. Obiecuję, że przedłożę temat odpowiednim władzom. Stan wyjątkowy nie może oznaczać zawieszenia praw człowieka. Wybrani przez ciebie politycy mogą nie chcieć walczyć o twoje dobro, ale J. Jonah Jameson chętnie to zrobi.
Dobra, MJ, jestem kawałek dalej. W razie kłopotów daj znać.
Dzięki, Pete. Życz mi szczęścia. Okej. Penthouse Normana jest na samej górze, a winda jest zablokowana. Muszę się dostać do ochrony i ją włączyć.
Burmistrz tu mieszka?
Tam jest pokój ochrony, ale nie wejdę do niego niezauważona. Mieszkańcy są niezadowoleni. Mogłabym ich podjudzić i wprowadzić zamęt.
Ach! Z każdą kolejną sekundą ryzykujemy, że złapiemy tę zarazę.
Uważaj na recepcjonistę. Zaraz sobie płuca wypluje.
Co? Przecież muszą nas puścić na górę.
Dlaczego nie ma tu Osborna? Jemu nigdy się coś takiego nie zdarza.
Burmistrza i jego kumpli to nie dotyczy. Ochrona bez słowa wpuściła jednego z jego sponsorów.
Wiedziałam. Klubik dla dużych chłopców. Niech ich. Dlaczego Osborn nigdy nie wychodzi z mieszkania, gdy ochrona tu węszy?
Ma jakiś nowy, wypasiony system w pomieszczeniu ochrony. Mówią, że nie trzeba niczego przeszukiwać. No i wiesz, jest burmistrzem.
Co za palant. Może zapomnieć o moim głosie.
Zostawiłem inhalator na górze.
Podobno wpuszczają ludzi w szczególnych przypadkach, takich jak kwestie zdrowotne.
Naprawdę? Dobra, pogadajmy z ochroną.
Załatwione.
Cholera. Jerry, dawaj, tu mamy mały problem.
O rany! Nie mogę oddychać! Wpuśćcie mnie na górę!
Pokój ochrony jest otwarty. Muszę tylko dostać się do drzwi.
Proszę się uspokoić. Sable International prawie skończyło sprawdzanie.
Witam. Znam paru agentów Sable, którzy chętnie cię poznają.
Przysięgaj w drodze do domu. Przejmujemy sprawę.
Dobrze, dobrze. Spada.
Przyjąłem, centrala. Wszystko jasne. Inwestycja za wiele milionów, a internet przedpotopowy.
Fajna sprawa. Muszę go obrócić.
No to co u diabła?
Jaki grzeczny. Agenci Sable na pewno są ubezpieczeni. Panel sterowania jest w pokoju ochrony, tuż przy agencie Sable. Mary Jane Watson? Super szpieg. Pora włączyć windę. Udało się. Norman się zbiera, winda działa. Pora ruszać na górę. Jest i winda. Do dzieła. Norman i Sable. Jak na zawołanie. Głupi przycisk. Straż Normana już sobie poszła. Jeśli coś tam ukrywa, na bank to znajdę.
Uwaga! Uruchomiono drzwi pożarowe. Trwa proces samodiagnozy. Proszę zachować spokój.
Magazyny naukowe poświęcone kwestii Spidermana. Jakie to dziwne, że ludzie chałupniczymi metodami próbują wyjaśnić.
MJ, na dole właśnie zaroiło się od Sable. Norman chyba się przemieszcza. Mogą mnie zauważyć.
To chyba moja sprawka. Zachowaj dystans, już sobie poradzę. A to co? Wow, rewelacyjna ta maska. Czy pokazuje drzwi ukryte za tą ścianą? Ciekawe, dokąd prowadzą.
Projekt prototypu maski bojowej. Wygląda, jakby wykrywała słabości strukturalne. Norman żegna słynni Osbornowie. Sekretna klawiatura za obrazem. Ktoś tu lubi kino szpiegowskie. Muszę znaleźć odpowiedni kod. Projekt apartamentu. Masa pustej przestrzeni za ścianą, na której wisi portret. Kto marnuje tyle przestrzeni w mieszkaniu na Manhattanie? To prototyp z tamtego... Projekt prototypu maski. Norman chyba chce ukierunkować Oscorp na działania obronne. Instrukcje do zamka szyfrowego. Wygląda na to, że kod to ostatni dzień Harry'ego. To pewnie dzień jego wyjazdu do Europy.
Ukończono proces samodiagnozy. Nie znaleziono usterek. Drzwi pożarowe wyłączone.
Norman może wrócić w każdej chwili. Muszę znaleźć ten kod. Norman zamknął pokój Harry'ego. Nie chcę, żeby ktokolwiek tam wchodził przed jego powrotem z Europy. Ciekawe, gdzie schował klucz? Zapomniałam o tym. Osbornowie mają swój herb i dewizę Pax in Bello. Pokój w wojnie. Muszę to zapamiętać na wypadek, gdybym pisała o tym wszystkim książkę. Harry mówił, że jego mama wiecznie gotowała. Założę się, że Norman nigdy nawet nie przekroczył progu kuchni. Ten pokój pachnie bogaczami. Ciekawe, czy wszystkie te wina są z winnicy Normana w Burgundii.
Cześć, tato. Idę do doktora Michaelsa na ostatni zastrzyk przed podróżą. Jeśli tam przyjdziesz, mógłbyś przynieść mój dziennik? Jest w pokoju. Chciałem spisać przemyślenia na temat tej wielkiej wyprawy, wiesz. W każdym razie, słuchaj, wiem, że rzadko to mówię, ale dziękuję, tato, że to robisz. Kocham cię.
Wow, tak dawno nie słyszałam głosu Harry'ego. Wydaje się taki zmęczony. Miejmy nadzieję, że ten dziennik jeszcze tu jest. Trzeba przeszukać jego pokój. Pokój Harry'ego, zamknięty na klucz. Ciekawe, gdzie Norman go trzyma. Kiedyś zazdrościłam Harry'emu rodziny. Byli tacy szczęśliwi. Przynajmniej w porównaniu ze mną i tatą. A potem Emily zachorowała i wszystko się zmieniło. Tylko popatrz. Byliśmy tacy beztroscy. Tęsknię za tamtymi czasami.
Wszystkiego najlepszego, skarbie. Wybacz spóźnienie. Miałem pracowity miesiąc. Tęsknię, M. Szczególnie dzisiaj. Wysłałem Harry'ego. Odesłałem go. Na leczenie. Wyleczymy go, M. Obiecuję. Nie zdążyłem cię ocalić za pomocą GR-27, ale jego nie zawiodę. Zadbałem, żeby jego pokój czekał na niego w nienaruszonym stanie. Klucz jest z tobą, M. Wiem, że będzie bezpieczny.
Chwila. Norman wysłał Harry'ego na leczenie? Myślałam, że sam chciał polecieć do Europy. A co przed nami ukrywałeś, Harry?
Mama Harry'ego, Emily. Śmialiśmy się, że nazywa ją najładniejszą mamą w Midtown, ale mógł mieć rację. Bingo! To pewnie klucz do pokoju Harry'ego. Co? To chyba nie dla Harry'ego. Dziennik Harry'ego. Ostatni wpis jest z 18 lipca. To pewnie kod do pokoju.
Mówię tylko, że nie możemy działać pochopnie.
My? Ty zostajesz tutaj. Surowica jest gotowa, a ja będę nadzorował produkcję.
Beze mnie będziesz narażony na atak.
Z tobą najwyraźniej też jestem narażony. Załatwię to sam. Koniec dyskusji.
Oddział drugi w gotowości. Idę odetchnąć.
Pete, serum Normana jest gotowe. Idzie do laboratorium. Pójdziesz za nim?
Nie, zauważą mnie. Ktoś dolał dziś czegoś Sable do kawy. Jej ludzie są wyjątkowo czujni.
Okej, bądź w gotowości. Już prawie mam adres.
A to co u diabła? Coś się rusza, czekajcie. Idziemy dalej. Czysto. Centrala u nas spokój. Chyba coś tu mam, centrala. Czekajcie. Badamy sektor. Na razie czysto. Już nic, centrala.
Okej. 18 lipca. Bingo.
Super straszne. Muszę znaleźć laboratorium oddechu diabła. Gdzieś tu musi być jakaś wskazówka.
Norman Osborn, dziennik badań nad GR-27. Cały projekt diabli wzięli. GR-27 jest lekarstwem, nie chorobą. Ale spróbujcie to powiedzieć w wiadomościach. Jakimś cudem podchwycili termin wymyślony przez techników, oddech diabła, i wykorzystują go, żeby siać panikę. Nie mają pojęcia, czym tak naprawdę jest. Lekiem na raka, choroby genetyczne, wady wrodzone. Ach, wystarczyłoby jeszcze trochę badań, żeby go udoskonalić. Zamiast tego spędzę kolejne 1,5 roku na zabawie w PR. Co za strata czasu.
Oddech diabła to nie choroba, a testowe lekarstwo. Niewiarygodne. Pająki? Czy Norman próbuje sztucznie uzyskać moce Petera? I te naklejki na klatkach. Bioelektrokineza. Kamuflaż optyczny. Co on kombinuje do diabła? Wow, ogłaszam Normana królem dziwnych map. To chyba Upper West Side. To wszystkie nieruchomości Oscorp. Najwyraźniej Norman śledzi ruchy doktora Michaelsa. Rozstawienie oddziałów Sable. Założę się, że znajdę laboratorium w ten sposób. Szukam nieruchomości, w której bywa Michaels i wokół której roi się od Sable. Budynek Oscorp, ale bez Michaelsa czy Sable. Oscorp postawił wszystko. Chyba nie wybrałam właściwych kategorii. Budynek Oscorp, ale bez Michaelsa czy Sable. To nie to. Przy laboratorium na pewno. <laughs> Nie, on nie jest tak szalony, żeby trzymać. Chyba nie wybrałam właściwych kategorii. Żadnego ruchu u Van Adera. Pewnie jest poza. Doktor Michaels zarządza zespołem oddechu diabła. Gdziekolwiek jest surowica, archiwum byłoby idealną przy. Budynek Oscorp, ale bez Michaelsa. Doktor Michaels był w tym budynku Oscorp. Chyba nie wybrałam właściwych. GR-27. To kryptonim oddechu diabła. To tutaj! Róg dziesiątej i katedral. Czy to. Wiedziałam. Róg dziesiątej i katedral. Archiwum Oscorp. Doskonałe miejsce, by ukryć placówkę biotechnologiczną. GR-27 Martin Lee. A to co?
No i zaczynamy kręcić. Będę w pokoju obok. Zrelaksuj się i pozwól lekarstwu działać.
宝贝，不要担心，不要害怕，妈妈在。
这个会治好的，放心。
To miała być tylko konsultacja! Wydawał się gotowy. Wchodzę tam. Nie, nie możesz. Już za późno. Zróbcie coś! Pomocy!
Coś ty narobił.
O mój Boże. Norman i Otto. To oni za tym stoją. Stworzyli Lee. Muszę to zdobyć. Co? No!
Kto to?
O nie. No dalej, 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 dalej.
Cholera. Mamy intruzów. Pełna czujność.
Pete, znam adres laboratorium i nie tylko. Gdzie jesteś?
Dwie przecznice. Zaraz tam będę.
Świetnie, nie gaś silnika.
Sektor czysty. Idziemy dalej. Co to było? Centrala, coś usłyszałem. Idę się rozejrzeć. Halo? Kto tam jest? Słyszę was, centrala. Obszar czysty. Coś mi się przywidziało.
Czekaj!
Przeczesujemy sektor. Centrala, coś usłyszałem. Idę się rozejrzeć.
Muszę ogarnąć balkon.
Hej! Szefowo, mamy ją.
Pete, jesteś tam?
Zjeżdżam z Lexington. Nic ci nie jest?
Będę za kilka sekund. Północny zachód. Okej, Pete, gotów?
Czekaj, czekaj chwilę.
Za późno! Ruszaj!
Odbiło ci!
Jesteś niesamowity.
Za dużo tego wszystkiego. Choroba Harry'ego, Norman i Lee, i jeszcze doktor Octavius.
Wiem.
To moja wina.
Znowu to samo. Nie jesteś w tym sam, Pete. Ja i Miles zajmiemy się Fist. Ty znajdź Normana i lekarstwo.
Dzięki, partnerko.
Muszę zdobyć te surowice i wszystko naprawić. Musi być jakiś sposób, żeby dotrzeć do Lee i Otta. Przekonać ich, żeby dali sobie spokój z tą zemstą. Obaj zrobili tyle dobrego dla świata. Nie mogą tego zaprzepaścić tylko po to, żeby dopiec Normanowi. Okej, Norman wyruszył po surowicę. Lepiej dam znać Yuri.